Musimy podejdźcie bliżej jeszcze do biura. Możecie wejść tak naprawdę, proszę.
W ramach zdalnej nauki.
Nowe Miasto pokazało dziś moc! Takiej energii dawno tu nie było. Ale jesteśmy tu w słusznym celu. Walczymy o swoje prawa, walczymy o wolność! To oni są odpowiedzialni za to, co się dzieje w naszym kraju. Bo tu nie chodzi o to, czy jesteś za aborcją, czy przeciw. Tu chodzi o to, że kobieta ma sama, sama decydować o swoim ciele, zdrowiu i życiu! Obiecaliśmy, że odczytamy listę hańby. Kochani, kochane, obiecaliśmy, że odczytamy listę hańby. Oto sto dziewiętnaście osób. Brawo, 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 brawo! sto dziewiętnaście osób jest odpowiedzialnych za to, co się stało, bo te sto dziewiętnaście osób podpisało się pod wnioskiem do Trybunału, schowało się za Trybunałem, który wydał taką haniebną decyzję. Odczytam teraz te nazwiska i po każdym krzyczymy głośne hańba. Artur Soboń, PiS. Hańba! Iwona Michałek, PiS. Hańba! Dominika Chorosińska, PiS. Hańba! Tomasz Rzymkowski, PiS. Hańba! Andrzej Kosztowniak, PiS. Hańba! Tomasz Zieliński, PiS. Hańba! Sławomir Skwarek, PiS. Hańba! Tadeusz Woźniak, PiS. Hańba! Grzegorz Matusiak, PiS. Hańba! Jacek Ozdoba, PiS. Hańba! Jan Kanthak, PiS. Hańba! Barbara Bartuś, PiS. Hańba! Dariusz Stefaniak, PiS. Hańba! Filip Kaczyński, PiS. Hańba! Krzysztof Szulowski, PiS. Hańba! Norbert Kaczmarczyk, PiS. Hańba! I proszę Państwa, poseł z Olsztyna Wojciech Kosakowski, PiS. Hańba!
Poseł z Elbląga, z naszego okręgu, Jerzy Wilk, PiS! Grzegorz Wojciechowski, PiS! Sławomir Skwarek, PiS! I kolejny z naszego terenu, Robert Gontarz, PiS! Jerzy Polaczek, PiS! Piotr Sak, PiS! Sebastian Kaleta, PiS! Bolesław Piecha, PiS! Dariusz Bąk, PiS! Maciej Małecki, PiS! Jarosław Sellin, PiS! Jan Warzecha, PiS! Adam Gawęda, PiS! Fryderyk Kapinos, PiS! Anna Maria Siarkowska, PiS! Małgorzata Janowska, PiS! Ireneusz Zyska, PiS! Anna Kwiecień, PiS! Beata Mateusiak, PiS! Edward Siarka, PiS! Władysław Kurowski, PiS! Mariusz Kałużny, PiS! Jarosław Sachajko, P S L Kukiz piętnaście! Rafał Bochenek, PiS! Paweł Szefernaker, PiS! Bartłomiej Wróblewski, PiS! Robert Telus, PiS! Wojciech Murcek, PiS! Teresa Glanc, PiS! Andrzej Sośnierz, PiS! Paweł Rychlik, PiS! Jan Mosiński, PiS! Jacek Żalek, PiS! Jeden z moich ulubieńców, Antoni Macierewicz, PiS! Antoni Macierewicz, PiS! Jan Dziedziczak, PiS!